Trwając w radości z nowo wyświęconych kapłanów, proszę wysłuchać komunikatu biskupa Legnickiego na święcenia prezbiteratu 24 maja 2025 roku. Drodzy diecezjanie, siostry i bracia, w dniu święceń prezbiteratu pochylamy się nad tajemnicą powołania kapłańskiego, która jest ogromną wartością dla naszego Kościoła diecezjalnego. Wiemy, że czas od rozpoznania głosu Boga aż do otrzymania święceń to ważny okres w życiu mężczyzny, który otrzymuje formację w seminarium duchownym i na studiach teologicznych. Wyrażam wdzięczność księdzu arcybiskupowi Józefowi Kupnemu, metropolicie wrocławskiemu, za wyrażoną przed 3 laty zgodę, aby nasi klerycy w 2022 roku dołączyli do formacji w Metropolitarnym Wyższym Seminarium Duchownym we Wrocławiu i tam przygotowywali się do posługi kapłańskiej w naszej diecezji. Było to potrzebne przede wszystkim ze względu na organizację studiów teologicznych, które zgodnie z obecnymi wytycznymi Stolicy Apostolskiej powinny obejmować grupę przynajmniej 30 studentów. Dziękuję wszystkim formatorom Metropolitarnego Wyższego Seminarium Duchownego we Wrocławiu za oddaną posługę i prowadzenie formacji powierzonych im alumnów. Dziękuję również Papieskiemu Wydziałowi Teologicznemu we Wrocławiu za wysoki poziom kształcenia naszych kleryków oraz możliwość naukowego rozwoju. Te 3 lata we Wrocławiu pozwoliły nam, jako wspólnocie diecezjalnej, przemyśleć nasze potrzeby, określić cele, do których powinna zmierzać formacja seminaryjna, a także zdefiniować kierunek nabierania tożsamości diecezjalnej przez kleryków legnickich. Będą oni bowiem posługiwali w zmieniającej się rzeczywistości, w której zmniejszająca się liczba duchowieństwa będzie wymagała nowego podejścia w kapłańskiej posłudze oraz w funkcjonowaniu samych parafii. Dlatego w jedności z biskupem świdnickim Markiem Mendykiem zdecydowaliśmy, że od 1 lipca bieżącego roku Wyższe Seminarium Duchowne Diecezji Legnickiej oraz Wyższe Seminarium Duchowne Diecezji Świdnickiej będą tworzyły własny ośrodek formacyjny, który już jest organizowany w gmachu Ojców Franciszkanów przy Alei Kasprowicza we Wrocławiu. Rektorem obu seminariów zostanie ksiądz dr Tomasz Metelica, wspierany przez 2 kapłanów świdnickich. Ośrodek propedeutyczny seminarium pozostaje w Świdnicy. Do pracy formacyjnej zostanie też skierowany ksiądz Mateusz Rycek, dotychczasowy dyrektor domów diecezjalnych w Legnicy.
W najbliższych dniach na naszej stronie internetowej zostanie udostępniony list omawiający szerzej sprawy seminariów, którym przedstawię panoramę powołaniową oraz więcej opowiem o naszych planach. Proszę wszystkich diecezjan o gorliwą modlitwę za nasze seminarium, za przełożonych i kleryków oraz o nowe powołania do służby Bożej w Kościele Legnickim. Podpisał biskup Andrzej Siemieniewski, biskup Legnicki.